Jakbym miał zatytułować jakoś dzisiejszy swój odcinek, to na pewno dałbym mu tytuł Dramat w mediach. Kto się najmniej cieszy ze świąt Bożego Narodzenia? Kto? Karp. A wiesz, dlaczego ta sąsiadka tak szybko chodzi? Się mnie pyta. Ja mówię, no dlaczego? Tak szybko chodzi, żeby nie było widać, że jest brzydka. Są takie dni jak dzisiaj. Niby piękny poranek, słoneczny, wspaniała pogoda, a w mediach dramat. Media, jak wiecie, muszą się karmić jakąś sensacją. A tutaj otwieram dzisiaj i patrzę, nie ma nic. Jakby nie to, że Polki wczoraj przegrały, to by na czerwono nie było nic kompletnie. Dzisiaj jest taki dzień, że właściwie powiem wam, jakby wczoraj w nocy jakiemuś wędkarzowi urwała się żyłka na jeziorze, to oni by z tego zrobili newsa na pierwszą stronę. I podejrzewam, że tytuł byłby Dramat na jeziorze. Czy można było temu zapobiec? A jak wiecie, dramat na jeziorze jest wtedy, jak się z kumplem wypływa we dwóch na ryby i się okazuje wieczorem, że tylko jedną flaszkę żeście kupili. Kiedyś jak pracowałem jeszcze w radiu, w RMF-ie, to słyszałem taką anegdotę a propos młodego dziennikarza, który przyszedł do pracy, no i miał pierwsze takie reportaże, no i wysłali go na cmentarz we Wszystkich Świętych. Poszedł na ten cmentarz, no i nagrał tam, że dzień dobry, znajdujemy się na cmentarzu, jest piękna pogoda, ludzie odwiedzają swoich bliskich, policja czuwa nad bezpieczeństwem odwiedzających tam. Wrócił do tego radia, no i redaktor tam słucha tego materiału, zanim pójdzie na antenę, no i słucha i mówi, człowieku, dramat, co to jest? Kto tego będzie słuchał? Wracaj tam i zrób coś z tego, bo co to kogo obchodzi. No i bidna chłopacyna nie chciał tej roboty stracić, poszedł na ten cmentarz i relacja wyglądała potem tak. Właśnie tu jestem z cmentarza Rakowickiego, dla Państwa robimy relację. Bardzo dużo osób odwiedza swoich znajomych, pogoda jest piękna, ale prognozy na jutro są już fatalne. Także uważajcie, ponieważ w alejkach jest bardzo dużo wilgotnych liści, można się poślizgnąć. Dla RMF FM Karol coś tam, coś tam. Dzisiaj ten dziennikarz z tego RMF-u miałby pole do popisu. No widzę, że tu już paru dziennikarzy się popisało. Na przykład mamy newsa. Uwaga, dzisiejszy news. Najbardziej brutalny i porażający news tego dnia. GIS wycofuje z obrotu marynowane pieczarki. Informacja porażająca. Rozumiecie, że nie będzie można kupić prawdopodobnie, ja tak rozumiem ten artykuł, że już nie będzie można kupić pieczarek. No i wchodzę. Główny Inspektorat Sanitarny wydał ostrzeżenie publiczne w sprawie marynowanych pieczarek marki firmy tam jakiejś tego, bo jako powód podano brak informacji o etykiecie. Jest jakiś stary news odgrzebany. Czy będzie rozprawa o obrazę uczuć religijnych? Jak można obrazić uczucia? Jesteśmy chyba jedynym krajem na świecie, gdzie można obrazić uczucia. Uczuć nie można obrazić, ludzi można obrazić. Ludzie mają uczucia, zwierzęta mają uczucia. Czasami zwierzęta mają fajniejsze uczucia niż ludzie. No to rozbierzmy to na czynniki pierwsze. No i że abstrahuję, czy to będą uczucia religijne, czy laickie, tylko zastanawiam się nad samym faktem, jak można obrazić uczucie. Że na przykład jak facet ogląda reklamy w telewizji, siedzi sobie pilot w domu, nie? O, i ja reklamki sobie oglądam. I tam na przykład by było dużo reklam piwa, powiedzmy. Nie wiem, czy wolno piwo, nie wiem, no taki przykład daję. Jest piwo X i jest piwo Y. No i facet generalnie on lubi piwo Y i takie właśnie ma na stole, a jest też dużo reklamy piwa X. No i on teraz się może oburzyć, ten facet, i on może napisać skargę.
Może napisać na przykład tak, bardzo mnie wkurwia, bo tamto piwo jest nie takie dobre, jak to jest dobre i ja proponuję, żeby ukarać tych, co mówią, że to jest dobre, a to jest niedobre. No i teraz, <laughs> jakby taka skarga przyszła do Krajowej Rady Radiofonii, to podejrzewam, że oni by wysłali go do psychiatryka. Ale jeżeli ten gość napisze, że właśnie oglądałem blok reklam w tej telewizji takiej i takiej i jedna z reklam obraziła moje uczucia alkoholowe. No i wtedy oni się muszą za to zabrać, bo reklama obraziła uczucia, czyli coś wyższego. Nie jego skłonność do pijactwa. I z uczuciami się nie polemizuje. Uczucia kobiece bardzo łatwo urazić. Na przykład kumpel był na wakacjach z żoną, byli nad Morzem Polskim, no i tam się potem spotkali ze znajomymi i się pytają znajomi, jak tam było. No i ten kumpel tak chciał zażartować i mówi, no wiesz co, takie jedzenie dobre mieliśmy w tym ośrodku, że normalnie moja stara się po powrocie w sztormiak nawet nie zmieściła. No powiem wam, grubo było tam. Znaczy, no właśnie. Albo jeszcze następna sytuacja, jak łatwo obrazić uczucia. Facet, a propos biegania było, bo tam ona zaczęła biegać coś. Podobno bieganie wyzwala endorfiny. A ten mój kumpel mówi, nie, nie, ale w przypadku mojej żony to nie działa. W przypadku mojej żony endorfiny wyzwolone były tylko u sprzedawcy, który jej sprzedał buty, koszulkę, podkoszulek, skarpetki, opaskę i łocza do biegania. No to tyle, jeżeli chodzi o dramat w mediach. Tu w Drepano nie ma dramatu, jest piękna pogoda. O wow, o wow. I na koniec powiem wam, kobieta nie musi być ładna. Kobieta musi być piękna. Pozdrawiam i do następnego razu. Subskrybujcie, bo prawdopodobnie będą kolejne filmy.